Historia Wojska Polskiego. Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym kontynuować omawianie uzbrojenia Wojska Polskiego we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W powszechnym przekonaniu to uzbrojenie nie było nowoczesne, a wręcz przestarzałe. A jak było naprawdę? Czy faktycznie jakość uzbrojenia Wojska Polskiego była jedną z przyczyn katastrofy wrześniowej? Czy istniała duża dysproporcja pomiędzy tym, w co uzbrojony był żołnierz polski, a tym, co dysponował żołnierz niemiecki czy też sowiecki? Postaram się znaleźć odpowiedź na to pytanie. We wcześniejszych odcinkach omówiłem broń wojsk lądowych i samoloty obserwacyjne. Dziś omówię samoloty myśliwskie. Proszę o subskrybowanie mojego kanału, lajkowanie i komentowanie filmu. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku niemiecka Luftwaffe wystawiła przeciwko Polsce dwie trzecie swoich sił, czyli blisko dwa tysiące samolotów, w tym około tysiąc dwieście samolotów bombowych. Siły myśliwskie liczyły zaś około czterystu pięćdziesięciu maszyn. Sile tej Polska mogła przeciwstawić oprócz naziemnych środków obrony przeciwlotniczej piętnaście eskadr lotnictwa myśliwskiego uzbrojonych w sto sześćdziesiąt samolotów dwóch typów P Z L P jedenaście i P Z L P siedem. Samolotów typu P Z L P jedenaście w eskadrach było sto trzydzieści. Dalsze czterdzieści trzy maszyny znajdowały się w szkolnictwie, rezerwie i remontach. Spośród wymienionych stu trzydziestu samolotów P jedenaście piętnaście było w wersji A, pozostałe w wersji C. Samolotów P siedem w eskadrach było trzydzieści, a dalszych siedemdziesiąt sześć było w szkolnictwie, rezerwie i remontach. W toku działań wojennych eskadry zostały uzupełnione czterema samolotami rezerwowymi typu P jedenaście. Z czterech eskadr P jedenaście i jednej P siedem sformowano brygadę pościgową, którą przeznaczono do obrony powietrznej państwa, a w praktyce do obrony obszaru Warszawy. Pozostałe eskadry rozdzielono pomiędzy armie lądowe. Armię Pomorze, Poznań, Łódź i Kraków otrzymały po dwie eskadry. Armia Modlin i Samodzielna Grupa Operacyjna Narew otrzymała po jednej eskadrze, a armie Prusy i Karpaty nie otrzymały w ogóle lotnictwa myśliwskiego. Polskie lotnictwo myśliwskie nie tylko było znacznie słabsze liczebnie od lotnictwa niemieckiego, ale także prezentowało znacznie niższy potencjał techniczny i organizacyjny. Polskie samoloty myśliwskie osiągały prędkość maksymalną mniejszą nie tylko od myśliwców, ale także od bombowców niemieckich.
Samolot P Z L P siedem osiągał prędkość maksymalną trzysta dwadzieścia siedem kilometrów na godzinę. Samolot P jedenaście wersji A zaledwie trzysta czterdzieści kilometrów na godzinę. Samolot P jedenaście w wersji C z silnikiem Bristol Mercury pięć osiągał prędkość maksymalną trzysta sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a z silnikiem Bristol Mercury sześć trzysta siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Niemieckie myśliwce typu B F sto dziewięć w wersji E osiągały prędkość maksymalną aż o dwieście kilometrów, a bombowce o około pięćdziesiąt kilometrów na godzinę większą niż samoloty P jedenaście. Oznaczało to, że atakowany bombowiec niemiecki mógł pozbyć się ładunku bomb, nabrać prędkości i oddalić się bezpiecznie. Dodatkowo zdecydowana większość naszych samolotów uzbrojona była tylko w dwa karabiny maszynowe zamontowane w kadłubie, co dawało salwę sekundową zaledwie o masie pół kilograma. Samoloty P jedenaście wersji C były wprawdzie przystosowane do montażu dwóch dodatkowych karabinów maszynowych w skrzydłach, ale skrzydłowe karabiny maszynowe pogarszały zwrotność samolotu i na życzenie pilotów były często demontowane. Dla porównania niemiecki myśliwiec typu B F sto dziewięć wersji E uzbrojony w dwa karabiny maszynowe i dwa działka kaliber dwadzieścia milimetrów miał salwę sekundową o wadze blisko dwóch kilogramów, a uzbrojony w cztery karabiny maszynowe salwę sekundową o wadze nieco ponad jednego kilograma. Podobnie wyglądała sytuacja z radiostacjami. Samoloty P Z L P siedem nie posiadały ich wcale, a spośród samolotów typu P Z L P jedenaście tylko co trzeci był w nią wyposażony. Taki stan rzeczy ograniczał możliwość dowodzenia jednostkami myśliwskimi w powietrzu. Samoloty polskie były też wyeksploatowane. Dotyczyło to w szczególności samolotów P siedem, wyprodukowanych w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa trzydzieści trzy, ale także myśliwców P jedenaście wyprodukowanych w latach trzydzieści cztery trzydzieści sześć. Samoloty podczas użytkowania w warunkach pokojowych wylatywały rocznie około stu pięćdziesięciu godzin. Trwałość płatowców obliczona była zaś na tysiąc godzin lotu. Oznaczało to, że samoloty P siedem zbliżały się do kresu swojej eksploatacji. Eksploatacja nowszych P jedenaście również nastręczała wiele problemów. Dobrze znany jest przykład z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, gdy to stwierdzono na wielu samolotach pękanie stalowej podstawy silnika na skutek zmęczenia materiałowego. Spowodowało to czasowe ograniczenie lotów na tym typie samolotu i konieczność pilnego zamówienia nowych podstaw u producenta. Żywotność silnika była niższa niż płatowca i wynosiła około czterystu pięćdziesięciu godzin. Oznaczało to, że samoloty P siedem latały już ostatnie godziny na drugim zamontowanym silniku.
Moc zużytego silnika była mniejsza niż nowego, a więc i osiągi były gorsze. Tymczasem te wydawałoby się znacznie gorsze od niemieckich samoloty zestrzeliły we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku sto czterdzieści siedem maszyn niemieckich. Z tego siedem i pół samolotu zestrzeliły samoloty typu P Z L P siedem. Tytułem wyjaśnienia. Jeżeli zestrzelenia dokonali wspólnie dwaj piloci, to zaliczono im po pół samolotu. Jeden więc z niemieckich samolotów na spółkę zestrzelili dwaj piloci latający na P siedem i P jedenaście. Ciekawie wygląda statystyka walk pomiędzy samolotami myśliwskimi. dwadzieścia trzy niemieckie samoloty zostały zestrzelone kosztem trzydziestu dwóch samolotów polskich. Biorąc pod uwagę olbrzymią dysproporcję sił i wydawałoby się olbrzymią przewagę techniczną niemieckich samolotów myśliwskich nad polskimi, był to bardzo dobry stosunek strat. Zwłaszcza że dwa i pół niemieckiego myśliwca zestrzeliły samoloty typu P siedem. Oprócz wspomnianych trzydziestu dwóch polskich samolotów myśliwskich zestrzelonych przez myśliwce niemieckie, dziesięć samolotów zostało zestrzelonych przez bombowce, po siedem zestrzeliła obrona przeciwlotnicza niemiecka i niestety polska, a cztery zostały zniszczone na ziemi. Razem więc sześćdziesiąt maszyn. Tymczasem straty polskie wynosiły sto osiemnaście samolotów, a więc pięćdziesiąt osiem samoloty zostały utracone na skutek niemożności naprawy lub ewakuacji uszkodzonych maszyn do warsztatów naprawczych, a także w tej liczbie są uszkodzone w walce maszyny rozbite następnie podczas lądowania. czterdzieści sześć samolotów zostało po siedemnastego września ewakuowanych do Rumunii. Wskazane liczby oznaczają, że na każdy polski samolot biorący udział w walkach przypada blisko jeden zestrzelony samolot niemiecki przy stracie własnej zero przecinek trzy samolotu. Czyli stosunek zestrzeleń do strat własnych wyniósł aż trzy. To świetny wynik. Pamiętajmy, rok później w czasie bitwy o Anglię Brytyjczycy zestrzelili tysiąc czterysta trzydzieści siedem niemieckich samolotów, tracąc dziewięćset piętnaście własnych. To stosunek zaledwie jeden przecinek pięć. A przecież brytyjskie Spitfire'y nie ustępowały pod względem technicznym niemieckim samolotom myśliwskim, a Hurricane'y były tylko trochę gorsze. Jednak oczywiście należy mieć świadomość, że o ile w bitwie o Anglię dochodziło do wielu pojedynków pomiędzy samolotami myśliwskimi, to do kampanii wrześniowej Niemcy, licząc na zniszczenie polskiego lotnictwa nagłym uderzeniem na bazy lotnicze o świcie pierwszego września, wydzieliły stosunkowo niewielkie siły myśliwskie. Co znamienne, osiemdziesiąt procent zwycięstw polskie lotnictwo odniosło w przeciągu pierwszych sześciu dni kampanii.
Później nasze lotnictwo, oprócz lotnictwa Armii Poznań, zostało przeniesione na Lubelszczyznę, gdzie pozbawione paliwa, właściwego zabezpieczenia technicznego, a także rozkazów, prowadziło już bardzo ograniczone działania bojowe. Jednak oznacza to, że gdyby nasze lotnictwo było wykorzystane w sposób bardziej przemyślany, dysponowałoby odpowiednim zapleczem technicznym i rezerwowymi samolotami, to wyniki działań mogłyby być bardziej imponujące. Jeżeli w sześć dni kampanii można było zniszczyć sto szesnaście samolotów niemieckich, to do siedemnastego września można było ich zniszczyć ponad trzysta. Co więcej, trzysta zniszczonych samolotów oznacza, że kolejne kilkaset odnosi uszkodzenia, co wyłącza je z operacji bojowych na kolejne dni lub nawet tygodnie. Bynajmniej nie oznaczałoby to jakiegoś przełomu w kampanii. Co więcej, większa aktywność polskich myśliwców pociągnęłaby zapewne za sobą reakcję dowództwa niemieckiego, które wydzieliłoby do prowadzenia operacji własne większe siły myśliwskie. Pamiętajmy, Niemcy zaprzestali jesienią czterdziestego roku ofensywy lotniczej na Wielką Brytanię po stracie połowy stanu Luftwaffe z lipca czterdziestego roku. Oprócz dwudziestu trzech samolotów myśliwskich Polacy zestrzelili sto jeden samolotów bombowych. Wydawałoby się szybszych od polskich P jedenaście, a zwłaszcza P siedem. Jak więc polscy piloci tego dokonali? Zwrócić należy uwagę na właściwości pilotażowe naszych samolotów. Samolot P jedenaście miał bardzo małą wartość obciążenia powierzchni nośnej. To było zaledwie dziewięćdziesiąt dwa kilogramy na metr kwadratowy. P siedem miał jeszcze mniejszą, bo osiemdziesiąt dwa kilogramy na metr kwadratowy. Wynikało to ze sporej powierzchni nośnej samolotu w stosunku do jego masy. Wartość ta w dużym stopniu decydowała o charakterystyce naszego samolotu. Dla porównania B F sto dziewięć w wersji E miał sto pięćdziesiąt trzy kilogramy na metr kwadratowy. Samolot P jedenaście miał też bardzo dobrą prędkość wznoszenia, aż czternaście i pół metra na sekundę. Dla porównania B F sto dziewięć w wersji E wznosi się z prędkością piętnaście i pół metra na sekundę, czyli niemal z taką samą prędkością. Dodatkowo reakcja silnika na otwarcie przepustnicy była bardzo szybka, samolot przyspieszał energicznie. P jedenaście był samolotem niezwykle zwrotnym, co dawało mu przewagę nad innymi samolotami w walce kołowej. Można było wykonywać bardzo ciasne zakręty bez obawy zerwania strugi i zwalenia się samolotu. Wytrzymałość płatowca przekraczała odporność pilotów na przyspieszenie. Umożliwiało to bardzo strome nurkowanie. Można było rozpędzić samolot bez ograniczeń, czyli do prędkości, na jaką pozwalały opory płatowca, i przy tym wykonywać gwałtowne wyrwanie.
W praktyce samolot rozpędzał się w locie nurkowym do prędkości blisko siedemset kilometrów na godzinę. Kabina samolotu zapewniała dobrą widoczność w górę i w dół, bardzo dobrą do przodu i dobrą do tyłu. Widoczność też była bardzo dobra podczas kołowania i startu. Jednakże należy zwrócić uwagę, że wówczas u progu drugiej wojny światowej dzięki wprowadzeniu szybkich samolotów myśliwskich zmieniła się i taktyka ich użycia. Nie było już miejsca dla indywidualnych mistrzów akrobacji. Coraz bardziej liczyła się prędkość samolotu i jego siła ognia. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę, że dzięki dużej prędkości nurkowania samolot, o ile miał przewagę wysokości, mógł dogonić nawet, wydawałoby się, szybszy samolot przeciwnika. Aby mieć pełniejszy obraz polskiego lotnictwa myśliwskiego, porównajmy je z lotnictwem innych państw. Spójrzmy, jak wyglądało lotnictwo myśliwskie przeciwników i sojuszników Polski u progu drugiej wojny światowej. W składzie niemieckich sił powietrznych znajdowało się siedemnaście dywizjonów uzbrojonych w najnowsze samoloty typu Messerschmitt B F sto dziewięć wersji E. Sześć dywizjonów używało starszych modeli samolotów B F sto dziewięć, były też trzy dywizjony dwusilnikowych B F sto dziesięć, a także dwa dywizjony dwupłatowców typu Arado R sześćdziesiąt osiem. Niemiecki dywizjon myśliwski składał się z trzech eskadr po dwanaście samolotów, co wraz z samolotami klucza dowództwa dawało trzydzieści dziewięć maszyn. Razem w pierwszej linii było nieco ponad tysiąc samolotów myśliwskich. B F sto dziewięć wersji C i D to nie był samolot o wybitnych osiągach i możliwościach bojowych. W sposób znaczący wartość bojową niemieckiego lotnictwa myśliwskiego podniosła dopiero wersja E samolotu B F sto dziewięć. Oblatana została w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, a do uzbrojenia została wprowadzona w trzydziestym dziewiątym. Był to wówczas jeden z najlepszych samolotów myśliwskich na świecie. Dość groźnym przeciwnikiem dla naszych myśliwców okazał się też dwusilnikowy B F sto dziesięć. Samoloty te zestrzeliły dwanaście naszych samolotów myśliwskich. Natomiast dwupłatowy Arado R sześćdziesiąt osiem był samolotem już całkowicie przestarzałym. Francuskie lotnictwo myśliwskie składało się z dwunastu dywizjonów samolotów typu Morane-Saulnier czterysta sześć, sześć dywizjonów samolotów Dewoitine D pięćset dziesięć, trzy dywizjony posiadały zaś dwusilnikowe Potez sześćset trzydzieści jeden. Dywizjon złożony był z dwóch eskadr po dwanaście samolotów, co wraz z samolotami klucza dowództwa dawało łącznie dwadzieścia siedem maszyn. Razem w pierwszej linii było blisko siedemset samolotów myśliwskich.
Najbardziej popularny Morane-Saulnier czterysta sześć był dolnopłatem schowanym podwoziem, wprowadzonym do uzbrojenia tuż przed wybuchem wojny. Samolot ten był nowocześniejszy od naszych P jedenaście, ale nie dorównywał niemieckim B F sto dziewięć w wersji E. Natomiast Dewoitine D pięćset dziesięć odpowiadał swoimi właściwościami taktyczno-technicznymi naszym samolotom typu P jedenaście. Dwusilnikowy, dwuosobowy Potez sześćset trzydzieści jeden to myśliwska wersja samolotu wielozadaniowego. Służył przede wszystkim w charakterze nocnego myśliwca. Samolot ten ustępował niemieckim samolotom typu B F sto dziesięć wersji C. Oprócz tego było osiem samodzielnych eskadr obrony powietrznej kraju uzbrojonych w odpowiadające standardowi P jedenaście dwupłatowe samoloty typu Blériot Spad S pięćset dziesięć oraz górnopłaty typu Dewoitine D trzysta siedemdziesiąt jeden oraz odpowiadające standardowi polskim P W S dziesięć zupełnie przestarzałe dwupłatowe samoloty typu Nieuport Delage sześćset dwadzieścia dwa. Dodatkowo lotnictwo marynarki wojennej posiadało pięć eskadr myśliwskich uzbrojonych w nie najnowsze samoloty, w tym także we wspomniane Dewoitine D trzysta siedemdziesiąt jeden i D pięćset dziesięć. Włoskie lotnictwo myśliwskie składało się z pięciu pułków i pięciu samodzielnych eskadr samolotów typu Fiat C R trzydzieści dwa. Pięć kolejnych pułków było w trakcie przezbrajania z samolotów Fiat C R trzydzieści dwa. Trzy pułki otrzymywały właśnie maszyny typu Fiat C R czterdzieści dwa, jeden Fiaty G pięćdziesiąt i jeden Macchi M K dwieście. Pułk składał się z dwóch dywizjonów po trzy dziewięciosamolotowe eskadry. Razem było w pierwszej linii około sześćset samolotów myśliwskich. Najliczniejszy dwupłatowy Fiat C R trzydzieści dwa był uważany za nieco gorszy od naszych P jedenaście. Natomiast jego następca Fiat C R czterdzieści dwa to był najdłużej produkowany myśliwiec dwupłatowy na świecie. Jego idea powstania była efektem błędnie odczytywanych wniosków z wojny domowej w Hiszpanii, w której lotnictwo włoskie brało udział po stronie generała Franco. Włochom wydawało się bowiem, że pojedynki powietrzne będą dalej rozstrzygane w walce kołowej. Nowocześniejsze były dolnopłaty Fiat G pięćdziesiąt i Macchi M K dwieście. Ustępowały one jednak najnowszym konstrukcjom niemieckim czy też angielskim. Niemcy, Francja, Włochy to państwa dysponujące ogromnym potencjałem. Spójrzmy na siły powietrzne Rumunii. A te posiadały sześć eskadr samolotów typu P Z L P jedenaście, w tym dwie eskadry w wersji B, która była odpowiednikiem naszej wersji A, i cztery eskadry wersji F, która z kolei odpowiadała naszej wersji C. Jednocześnie Rumuni zakupili partię trzydziestu niemieckich Heinkli sto dwanaście i kończyli produkcję partii dwudziestu pięciu sztuk samolotów typu P Z L P dwadzieścia cztery.
Razem w pierwszej linii Rumuni posiadali około sześćdziesięciu samolotów myśliwskich. Podobnie jak lotnictwo Rumunii wyglądały siły powietrzne innych państw o średnim potencjale – Belgii, Holandii i Jugosławii. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nieba nad Wielką Brytanią broniło szesnaście dywizjonów uzbrojonych w samoloty typu Hurricane, dziesięć dywizjonów uzbrojonych w samoloty typu Spitfire, siedem dywizjonów dwusilnikowych samolotów typu Bristol Blenheim, cztery dywizjony uzbrojone w samoloty typu Gloster Gladiator i dwa dywizjony wyposażone w samoloty typu Gloster Gauntlet. Siły te uzupełniały lotnictwo floty złożone z pięciu dywizjonów i samodzielnej eskadry wyposażonej w samoloty typu Gloster Gladiator. Każdy z brytyjskich dywizjonów wyposażony był w osiemnaście samolotów, dwanaście liniowych i sześć zapasowych. Brytyjski dywizjon, czyli squadron, dzielił się na dwa flighty, podzielone z kolei na dwa klucze. Razem w pierwszej linii było blisko siedemset samolotów myśliwskich. Samolotów typu Hurricane i Spitfire nie muszę chyba przedstawiać. Dodać należy, że oba typy przewyższały wszystkie ówczesne francuskie czy włoskie myśliwce. Spitfire'y dorównywały też właściwościami taktyczno-technicznymi niemieckiemu B F sto dziewięć wersji E. Bristol Blenheim to dwusilnikowa wersja myśliwska samolotu bombowego, zaś Gloster Gladiator i Gloster Gauntlet to dwupłatowce. Oba prezentowały więc klasę naszego P jedenaście. Co ciekawe, Gloster Gladiator był napędzany silnikiem typu Mercury osiem, tym samym, w którym próbowano wyposażyć nasze myśliwce typu P Z L pięćdziesiąt Jastrząb. Najliczniejszym lotnictwem myśliwskim dysponował Związek Radziecki. W październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku to były pięćdziesiąt sześć pułki, w każdym zgodnie z etatem sześćdziesiąt trzy maszyny. Dawało to ponad trzy tysiące samolotów pierwszej linii. Podstawowe wyposażenie stanowiły dwupłatowe samoloty typu I piętnaście bis, a także dolnopłaty I szesnaście oraz nieliczne dwupłatowce typu I sto pięćdziesiąt trzy oraz D I sześć. Samoloty te prezentowały standard naszych P jedenaście. Należy mieć na uwadze jednak, że sowieckie samoloty charakteryzowały się bardzo niską jakością wykonania i były bardzo prymitywne. Na przykład samolot I szesnaście miał wprawdzie podwozie chowane w locie, jednak pilot, aby dokonać tej operacji, musiał wykonać ponad czterdzieści obrotów korbą, pilotując jednocześnie maszynę. Miernikiem niskiej jakości wykonania samolotów, a także niskiego wyszkolenia personelu lotniczego była liczba katastrof lotniczych. Przed wojną rozbijało się w-, tam w katastrofach lotniczych około czterysta samolotów rocznie, ginęło około stu lotników. To przerażające liczby. czterysta samolotów. Tylko nieliczne państwa na świecie miały więcej samolotów w swoich siłach powietrznych.
Rosjanie do wojny z Niemcami w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku nie poradzili sobie z przezbrojeniem lotnictwa myśliwskiego w nowoczesne dolnopłaty i do wojny weszli z archaicznymi I piętnaście bis i I szesnaście. Reasumując, polskie samoloty myśliwskie P Z L jedenaście, pomimo że nie odpowiadały już wymogom pola walki końca lat trzydziestych, to nadal stanowiły groźne narzędzie walki, z którym powinien liczyć się każdy przeciwnik. Przeszkodą w ich właściwym wykorzystaniu był niedostateczny system zaopatrzenia i zabezpieczenia technicznego, brak maszyn zapasowych i niedostateczny system dowodzenia. Natomiast nie można było mieć złudzeń co do samolotów typu P Z L P siedem. Maszyny te z uwagi na zużycie i niskie osiągi należy uznać za typ już całkowicie przestarzały, nie spełniający wymogów ówczesnego pola walki. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Bardzo dziękuję. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji mojego kanału, lajkowania i komentowania filmu.